Witam moich widzów w sobotni wieczór na moim kanale. Z góry przepraszam za mój głos, ale dopadła mnie choroba, ale postaram wam się coś tutaj na krótko jeszcze tak nagrać na temat mojego akwarium, powiedzieć, co tam się dzieje, żeby było w miarę tak na bieżąco. <clears throat> Zaczynamy od 30-litrowego akwarium, które w czwartek przeszło dosyć sporą zmianę. Zmiana, o której wspominałem chyba w kilku filmach, że tak przymierzam się do tego, że jak będę chwilkę czasu, to zrealizuję ten plan. A tym planem to było odświeżenie mchów. I jak widzicie, mchy zostały zerwane i uporządkowane na korzeniu. Na korzeniu zaszło sporo zmian. Do tej pory na korzeniu rosły dwie odmiany mchu, Christmas Moss i Taiwan Moss. A na ten moment została tylko jedna odmiana, czyli odmiana Christmas Moss. Pozbyłem się tamtej odmiany, ponieważ nie wyglądała ona zbyt ciekawie. Jakoś taki ten sposób wzrostu, układania się na korzeniu średnio mi się podobał. Nie wyglądało to zbyt dobrze. Natomiast mech Christmas Moss, który rósł na sąsiednich gałązkach, wygląda bardzo ładnie. No i stwierdziłem, że jak na tak małym korzeniu nie ma sensu mieszać ze sobą dwóch odmian. No i zerwałem wszystkie najładniejsze, największe, najdłuższe gałązki mchu i posadziłem na wszystkie gałązki tego korzenia. I tutaj też taką poprawkę zrobiłem, że tym razem korzenie są praktycznie do samego dołu obsadzone w mchu, a nie tak jak to miało miejsce wcześniej, że tak do połowy. Więc myślę, że ten efekt wizualny będzie teraz dużo lepszy. Mchu String Moss nie ruszałem, na razie wygląda ładnie, chociaż tak szczerze mówiąc średnio mi tu pasuje, bo zasłania tą z tyłu zwartkę, ale no nie mam gdzie go dać. Na razie niech jest sobie tak jak jest. Jak będzie zbyt dużo, to po prostu go zerwę. Zacznę zabawę z nim od nowa. Jeśli chodzi o pozostałe rośliny, to mają się dobrze. Zwartki powolutku, ale rosną malajskie. Zwłaszcza ta jedna tutaj szaleje. Widzicie, jest odrost. Tutaj kolejny. W samym rogu widać. Zwartka sercolistna też w bardzo dobrej kondycji. Ładnie rośnie. I tak, zwartka wendtii Green. Także jak widać, dużo listków, dużo przyrostów. Tutaj coś się pojawia przy podłożu nowego.
I zwartka Spiralis. Tam na końcu takie czerwone listki. Też bardzo ładnie rośnie, w dobrej kondycji, żadnych strat, jeżeli chodzi o liście, nie ma. Żeby tej zwartki jeszcze tak bardziej zachęcić do wzrostu, to podczas tego skracania mchu, wyjęcia korzenia mam trochę lepszy dostęp do roślin. No i dosłownie pod każdą zwartkę, a jest jej troszkę, delikatnie wsunąłem pod korzeń kulki glinotrofowe, żeby tak wzrost jej troszeczkę poprawić. Wiem, że jak już tutaj coś będę kiedyś wyrywał i te kulki wyjdą z tego podłoża, no to będzie na pewno niezły syf. Ale no już to podłoże jest tak stare, więc żadnych zmian tu nie planuję. Jak już kiedyś będzie trzeba te zwartki odświeżać, to już zrobię restart akwarium, ale to myślę, że dopiero za wiele, wiele miesięcy. Jeśli chodzi o obsadę, no to mamy tutaj na ten moment z 8 6 skrzeczyków karłowatych. <clears throat> Taka dziwna sytuacja miała miejsce. Po serwisie akwarium znalazłem martwe dwa skrzeczyki. I to takie dwa, takie, które były najsłabsze, najmniejsze. Nie wiem, czy to spowodowane, czy podmianą wody, którą zrobiłem tak jak zawsze 5 litrów, czy stresem roślin. No, trudno powiedzieć. Ale takie dwie sztuki martwe znalazłem, więc z 6 zostało 8. Może z czasem coś dokupię, jak będę miał chwilkę, żeby uzupełnić tą stratę. Jeżeli chodzi o otoski, są w komplecie, jest wszystko ok, 3 sztuki. No i jest chyba 6 czy 7 sztuk bystrzyków amandy, których no niestety, ale sprzedać nie mogę. Nie ma chętnych, więc jeszcze będę próbował coś z tym podziałać, żeby się ich pozbyć. Ogólnie akwarium w dobrej kondycji. Żadnych większych takich problemów nie ma, jeśli chodzi zwłaszcza o rośliny, oglony. Myślę, że za jakiś czas ten mech już zacznie ładnie rosnąć, więc będzie tutaj o wiele wszystko lepiej wyglądało. Woda w dobrej kondycji, tafla wody też. Filtr Aquaela Fun Mini Plus, mimo że jest małym filtrem, na taką obsadę w zupełności daje radę. Na razie nie planuję powracać do kaskady. Jest bardzo dobrze. To tyle, jeżeli chodzi o akwarium. Jeszcze na koniec takie szybkie spojrzenie na krewetkarium, które się tak oto, moi drodzy, prezentuje. Też czwartek podmianka wody, czyszczenie szyb. Rośliny w bardzo dobrej kondycji. Mech, jak widzicie, zwłaszcza mech Christmas Moss, rośnie jak szalony. Opanowuje całe dno akwarium. Mech Flame Moss też w dobrej kondycji, już za chwilkę Za chwilkę, w sumie to nawet już, jego dwie gałązki dotknęły tafli wody. Anubias congensis mini w bardzo dobrej kondycji. Żadnych listków nie stracił, wolny od glonów. I na dowód, że jest bardzo ok, zwróćcie uwagę na sam środek kadru. Kolejny listek. Więc rośnie sobie ta roślina u mnie, ma dobrze, co mnie bardzo cieszy. Jeżeli chodzi o krewetki, też ok, zdrowy, ale tak jak mówię, nie mnożą się. I taki mam plan, że jak już troszeczkę tutaj ze zdrowiem się poprawi, stanę na nogi, to chyba dokupię kilka sztuk, żeby tak w cudzysłowie odświeżyć krew, puścić coś nowego do akwarium. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Oczywiście tą samą odmianę, czyli krewetki Yellow Neon, żadnych tutaj miksów robić nie będę, ale dokupię chyba kilka sztuk. Zobaczymy, może to pomoże troszeczkę i ta obsada się zwiększy, poprawi liczebność. Ogólnie akwarium bezproblemowe. Nic się złego w tym akwarium nie dzieje. Rośliny, jak mówiłem, rosną. Krewetki zdrowe. Woda w dobrej kondycji. Filtr daje radę. Lampka również. Przypomnę, 3 waty. I oby tak dalej było. Czyli tylko karmienie, podmiana wody. I to tyle. Jeżeli chodzi o ten przegląd akwariowy, to tyle. Się tak troszeczkę krócej, ale też za bardzo nie ma to o czym mówić. Większych problemów nie ma. Myślę, że zwłaszcza do 30 teraz po tej całej rewolucji z mchami za jakiś czas tak jeszcze bardziej poprawi wizualnie i myślę, że już kolejny film, jaki Wam pokażę, będzie widać pierwsze wzrosty mchu. To tyle w tym filmie. Pozdrawiam Was, miłego weekendu. Hej.